Jedna z najczęściej zgłaszanych awarii elektrycznych – prąd na bolcu. I mówię to z pełną świadomością. Prąd na bolcu. Bo tak przeciętny Kowalski opisuje usterkę telefonicznie. Przecież elektryk nie powinien tak mówić. Usterka ujawniana najczęściej przy tak zwanych pomiarach wykonywanych przez spółdzielnię mieszkaniową. Zazwyczaj jest to po prostu niepodłączony przewód lub brak zerowania gniazd. Ale mamy tu różnicówkę, więc nie o zerowanie chodzi. Czy ktoś widzi w tej rozdzielnicy przewody PE? Te żółto-zielone, ochronne. Przecież instalacja jest nowa, po remoncie, więc muszą tam być. Czy ktoś mi powie, dlaczego? Dlaczego ktoś obciął przewody tu, a w gniazdku je podłączył? O, ale żelazko fajne, na 220. Tak wygląda to po zdjęciu wyłączników. Pomijam resztę przewodów, które są poobcinane jak psie paznokcie. Nie mówię o zostawianiu nie wiadomo jakich zapasów, ale według mnie powinny być nieco dłuższe. Chociażby jak teraz, po demontażu całej skrzynki. Okazuje się, że można było wszystko poprawnie podłączyć. Estetyka zeszła w tym momencie na drugi plan. Mimo wykucia przewodów ze ściany nie mogłem za dużo podnieść rozdzielnicy, ale przynajmniej mogłem podłączyć przewody do szyny. Efekt? Prawidłowy pomiar między L a PE w gniazdku w kuchni, łazience i reszcie mieszkania. Oraz różnicówka, która wreszcie spełnia swoje zadanie. A czy ty wiesz,